Sunie przez ściernisk zaognione włókna, lampkę oliwną pod policzkiem tuli. Różowy płomyk włosami się snuje, bosymi stopy dotyka mi serca. Ono bez przerwy porusza wargami, rzędem powstają z rowu ścięte sosny, pnie otwierają na ciosy siekiery, między słojami puls cicho dogasa. Ale jak słodka miedzami pomyka, drwale poklękali. Ziemią spłowiałą oblepione głowy schną na ugorze, a ziemia tylko rozpalone wióry. O panno żytnia, panienko razowa, daj nam choć jeden promień twojej żyły. Niech tętni miodem kwiatów dzikiej łąki. Rozrzuć pęk włosów pachnących kłosami. Wiarę uchowaj, krew niech będzie siłą krwi, jako drąży tęczę twego oka. O panno leśna, panienko sosnowa, utoczysz nieba na suche języki, zraniona żywica złuszczy blask siekier, gromada dzieci z warkoczem po krzyku błękitnym u szyi wzejdzie na polu pojednania plonem, ziarna zakwitną, o panienko zielna, na twoich śladach, które pozbieramy, ludzie ubodzy. I taka jest prawda, bo ja rzeczywiście wyszedłem z pól. Wyszedłem ze wsi. Po prostu do dziś czuję się z tym środowiskiem mocno związany. Znam dobrze mentalność chłopską. Dlatego też w swoich wierszach zawsze starałem się ukazywać nie tylko pejzaż, ale również człowieka. Natury nie można oderwać od człowieka, ani człowieka nie można oderwać od natury. Ten wiersz, który czytałem, pochodził z tomiku Łuskanie kłosów. Był to wiersz Miłość Polna. Ja przed tym tomikiem wydałem jeszcze dwa tomiki wierszy. Pierwszy tomik to był taki maleńki, wydany.